Siemano ludziska, witam serdecznie w kolejnym odcinku Drogi do Chwały. Tak prezentuje się moja obecna jedenastka, w której doszło do dwóch nowych transferów. Jest nim Miralasz na prawej pomocy, całkiem dobre statystyki i kupiony tylko za dziewięćset pięćdziesiąt monet, a drugim nowym nabytkiem w moim zespole jest, uwaga, uwaga, N'Zogbia, środkowy pomocnik ofensywny, a to i wyłącznie tylko dlatego, że dotychczasowi zawodnicy no muszą odpocząć. Cabella jest wykończony po kilku spotkaniach, tak samo Valencia. No i w ich miejsce pojawiło się dwóch nowych zawodników. Jak się spiszą, zobaczymy. Dwójka moich nowych napastników, Welbeck oraz e, chyba tylko właśnie on oraz Vargas zasiedli na ławce rezerwowych. W ich miejsce pojawili się na ataku Zarate oraz Ndoye. No mam nadzieję, że Zarate mnie nie zawiedzie jak zawsze, a Ndoye w końcu poprawi swoją skuteczność. No to co? Przechodzimy do pierwszego meczu. Przypomnę tylko, że jesteśmy w lidze dziewiątej, no i gramy o... w tym odcinku o mistrzostwo, no taką mam nadzieję. Remis i zwycięstwo. Tyle wystarczy nam ku temu, aby awansować do ligi ósmej z tytułem Ligi dziewiątej. Okej, oto skład mojego przeciwnika, sześćdziesiąt dziewięć punktów zgrania, więc jest nadzieja, tym bardziej, że ma tylko dwóch złotych zawodników. No jego drużyna nie wygląda na groźną, ale jak będzie w meczu, o tym przekonamy się w tym oto skrócie. Genialne podanie do naszego napastnika N'Zogbia. No, nie napastnik, a środkowy pomocnik ofensywny wziął się teraz za rozgrywanie i wykańcza tę akcję w sposób genialny. Trzecia minuta. I już prowadzimy jedną bramką. Świetny debiut naszego ofensywnego pomocnika. Czyżby to było duże wzmocnienie naszego składu B P L? Oby tak. No i Joe Hart, pierwsza dobra interwencja tego bramkarza. Postanowiłem dać mu jeszcze jedną szansę po ostatnim blamażu, no bo tylko i wyłącznie przez niego straciliśmy multum bramek. No ale teraz kolejną szansę na zdobycie bramki dla naszego teamu ma Zarate. Zarate minął jednego rywala, minął drugiego. Czy będzie bramka? Jakimś cudem nie ma. Wynik bez zmian. Obronił bramkarz. Ha! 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 Zarate po prostu ma takiego zeza. No i proszę bardzo, Shane Long nic nie musi robić, wystarczy, że minie sobie naszego bramkarza i wpakuje piłkę do pustej bramki. Jej, logika jej. Ech, to jest po prostu... Już nie chodzi o to, że bramkę straciłem, ale po prostu to jest żałosne, że no bramkarze są tak poszkodowani w tej grze. No popatrzcie sobie, czy na pewno, czy tak robi bramkarz w meczu. No jakoś mi się nie wydaje.
Boże jedyny, jakim cudem Joe Hart wpuścił coś takiego? Jakim cudem? To się w głowie nie mieści, no przeciwnik ma skład z dupy, kompletnie nic nie gra, a tak, tak farci, no. Nie, w ogóle nie rozumiem logiki tej gry. Okej, świetne zagranie, no i mamy bramkę wyrównującą jeden jeden, jeśli chodzi o dobre akcje, no tak to można nazwać, chociaż nie wiem e, dlaczego mój bramkarz broni gorzej niż brązowy. No ale luz, jest remis dwa do dwóch, wracamy do gry. No i miejmy nadzieję, że tym razem polepszy się gra naszego zespołu. W tym momencie bramkę drugą w tym spotkaniu zdobywa N'Zogbia, który jak na razie sam ciągnie grę naszego zespołu. Kolejne świetne zagranie, tym razem przy piłce Ndoye, Ndoye, mocny strzał, nie, postawił na technikę. No i prowadzimy. Pierwszy raz w tym meczu, nie, drugi, bo prowadziliśmy już jeden do zera, trzy do dwóch dla nas. W końcu Ndoye pokazał się z dobrej strony, pokonał golkipera drużyny, z którą rywalizujemy, czyli F C Bobki. No i mam nadzieję, że teraz wrócimy na właściwe tory. Mauro Zarate mija jednego zawodnika, mija drugiego, pięknie to zrobił Mauro Zarate, czy będzie bramka? Ajajajajaj, zabrakło odrobinę cierpliwości. Koniec pierwszej połowy, wygrywamy, schodzimy z korzystnym rezultatem, no i liczę na to, że uda go się mało tego, że poprawić, to utrzymać oczywiście do końcowych dziewięćdziesięciu minut. To statystyki. Czy świadczą one o tym, jak wygląda to spotkanie? Nie wydaje mi się, aczkolwiek postaram się poprawić je w drugiej części tego meczu. Mauro Zarate, mocny strzał i gol od słupka. Zobaczcie sami, jak to ładnie wyglądało. Przeciwnik robi kick-off glitch, no to ja też potrafię, umiem, a więc wykonuję. cztery do dwóch. Świetnie rozpoczyna się dla nas druga połowa. Wymanewrowana cała obrona, no i trochę szczęścia Mauro Zarate przy tym strzale, no bo piłka trafiła w słupek, ale ostatecznie zatrzepotała w siatce. Genialne podanie do Ndoye, N'Zogbia chyba będzie asystentem przy tym podaniu. No, byłby, byłby, gdyby tylko nasz kameruński snajper trafił do śniadki. Ajajajajaj, czy to będzie czerwona kartka? Tak jest! Czerwona kartka dla obrońcy. Wychodził już sam na sam z Zaratem po fatalnym błędzie linii obrony mojego przeciwnika i czyżby to był rage quit? Zaraz się o tym przekonamy, albo po prostu zmiany w zespole przeciwnej, chyba jednak to drugie. Na rage quit jeszcze sobie poczekamy, także wracamy do gry.
Co gorsze, strata.
Uch, świetne uderzenie Cazorli z rzutu wolnego, ale dobitka. Ach, definitywnie fatalna. Mógł mieć już hat-trick w tym spotkaniu, jak i swoim debiucie N'Zogbia. Kolejna akcja, czy będzie dobre dośrodkowanie na główkę i minął się z piłką nasz zawodnik, ale jeszcze przy piłce Santi Cazorla. Co postanowi zrobić Hiszpan w tej okazji? <laughs> Zdobywa bramkę. <laughs> I to jest po prostu śmieszne. Jak w ten sposób e, mógł zdobyć gola Santi Cazorla? Nie wiem, ale cieszę się, bo dziewięćdziesiąta minuta gry, podkreślamy nasze zwycięstwo pięć do dwóch. Tak jest! Genialne zagranie do Songa. Czy on zdobędzie pierwszą bramkę dla naszego zespołu? Robi to Alex Song. Ponownie w dziewięćdziesiątej minucie gry zdobywamy gola. Song pokazuje, co zrobiliśmy z przeciwnikiem. Rozstrzelaliśmy go. Rozwaliliśmy na strzępy. Sześć do dwóch, czterobramkowa przewaga i pokonany golkiper po raz kolejny. Oczywiście nie mój, a przeciwnika. Koniec meczu. Nie zdążył już Skigo wgliczować mnie mój rywal, a więc bardzo dobre spotkania. Przede wszystkim świetny debiut N'Zogbi. Nie sądziłem, że ten zawodnik jest aż, jest aż tak dobry, no ale pewnie w wyższych ligach jego karta już będzie zbyt słaba, by radzić sobie z lepszymi zawodnikami, chociaż niewykluczone, że on pozostanie z nami do końca. Zdecydowaliście, że kolejnym zespołem, który powinienem był tworzyć, takim drugim, jest B B V A, czyli Liga Hiszpańska. Postaram się, aby taki skład skompletować. Jeszcze muszę zobaczyć, jak ceny tych zawodników prezentują się na rynku. My mamy trzy, dwanaście punktów, jeszcze jeden i zdobędziemy tytuł Ligi Dziewiątej. Nie jest źle. Wszystko okaże się w tym odcinku. No i końce, końce, zaraz zobaczymy, jak tam prezentują się moi zawodnicy, czy będzie trzeba komuś kupić kartę kondycji, czy też kartę kontraktu. To za moment, jeśli nie, no to przejdziemy do drugiego spotkania. Zarate będzie potrzebował kontraktu, także w tym momencie raczej zakupów nie będzie, bo Mangala również został bez kontraktów. Skupimy się na kartach jednorazowych. Okej, jestem gotowy na mecz numer dwa. Musiałem kupić lewego obrońca, jest nim Nacho Monreal. Z prostego względu do gry już nie nadawał się Luke Shaw, który naprawdę miał już e, około siedemdziesięciu kondycji. E, no a karta nie kosztowała mnie zbyt wiele, bo siedemset monet, także stwierdziłem, po co kupować e, kartę kondycji, skoro mogę po prostu kupić nową kartę, która będzie jego zamiennikiem do czasu, kiedy nie skompletuję składu hiszpańskiego, na który w tym momencie będę odkładać. Chyba już mam wszystkich zamienników. Jest lewy pomocnik, prawy pomocnik, środkowy, defensywny, Tak, jest Tiote. Także wszystko wygląda na dobrze ułożone. Podstawowa jedenastka w miarę wypoczęta, zatem możemy przejść do meczu numer dwa o tytuł Ligi Dziewiątej. No i oto mój kolejny rywal, sto punktów zgrania, to mnie martwi. Dobre B P L w połączeniu z... No właśnie, z czym? Ciężko to nazwać. Tevez na szpicy, osiemdziesiąt cztery ocena zespołu. No i łatwo nie będzie do tego w bramce Hugo Lloris. Oj, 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 trzymajcie kciuki, bo...
Do pierwszego miejsca w tabeli brakuje im zaledwie jednego punktu.
Bo może być ciu-, ciulowo.
Welbeck.
Genialne zagranie do Vargasa. Vargas jest szybki.
Czy to wykorzysta?
Pokonuje Hugo Llorisa. Potężne uderzenie w czterdziestej czwartej minucie. Tak jest. Naprawdę ciężkie spotkanie. Przeciwnik ogarnia grę i to w dobry sposób. Pierwsze chyba takie moje uderzenie z pola karnego na bramkę przeciwnika i mamy bramkę. Świetnie, świetnie i jeszcze raz świetnie. Kolejne dobre wypuszczenie Vargasa. Czy tym razem strzeli bramkę? Ajajaj. Lepszy w tym starciu okazał się francuski bramkarz. No i kończy się pierwsza część tego meczu. czterdzieści pięć minut upłynęło, chociaż w statystykach to ja przeważam, jednak w tym meczu naprawdę szanse są wyrównane. Przeciwnik oddał jeden strzał, ale był naprawdę bardzo ogarnięty w środku pola, jak i w obronie. No ciężko przebić się przez jego zasieki, no ale udało się. No i byleby teraz utrzymać ten rezultat i kolejne zwycięstwo trafiłoby do naszych rąk.
Santi Cazorla.
Świetna piłka do Welbecka, Welbeck nie trafia, jak on to zrobił, a takie dobre podanie dostał.
W środku pola. Jest okazja!
Uuu, la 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 la, wyrównanie.
Że będzie łatwo.
I powiem wam, że nie zasługiwał na to mój przeciwnik, jego drugi strzał w tym meczu. No i tylko i wyłącznie dzięki temu, że Tevez ma dobre strzały, no zdobywa bramkę wyrównującą.
Uwaga, strata i przeciwnik w piłce.
Ojojoj, poprzeczka tak blisko zdobycia swojej pierwszej bramki dla F C Dopalaczy był Alex Song, który w tym momencie został faulowany.
Po tym faulu, ale blisko
No, <laughs> myślałem, że ta piłka poleci gdzieś wysoko nad bramką, ale Song pokazał, że też ma dobre uderzenie. I kurde, no nie ma gola, takie piękne akcje konstruowaliśmy w ostatnim czasie.
okazja.
Nie wiem, czy je zamieściłem, ale tym razem Hugo Lloris ratuje tyłek mojemu rywalowi. Genialne zmylenie obrony rywali. Mirallas! Mocne uderzenie, piłka chyba odbiła się od poprzeczki, ale to nieważne. Istotne jest to, że prowadzimy dwa do jednego. Piękne przerzucenie gry na wolną stronę boiska. No i nie myli się w takiej sytuacji nasz nowy nabytek, który no też pokazuje, że jest przydatny naszej drużynie. Świetnie, świetnie, świetnie!
Niestety rzut wolny otrzymuje w dziewięćdziesiątej minucie mój rywal. Byleby nie udało mu się zdobyć bramki z tego stałego fragmentu gry. A będzie dobrze. Rooney, Rooney podchodzi do wykonania rzutu wolnego. Kto okaże się lepszy w tym starciu? Nasz mur, tak jest! No i jeszcze okazja na kontrę. Danny Welbeck biegnie przed siebie, wyprzedza jednego obrońcę, ale czy pokona Hugo Llorisa? Dopatrzył tam swojego kolegę z drużyny. Ten trafia do bramki. Świetny szczupak w wykonaniu Vargasa. No i jeszcze Fiflak, czy co tam, jak zwał, tak zwał, ale najważniejsze jest to, że prowadzimy. No i już teraz tego zwycięstwa nam nikt nie odbierze. Kolejna bramka zdobyta od poprzeczki. Eduardo Vargas, świetny mecz naszego napastnika z Chile. Chyba tak. Jeśli nie, no to tradycyjnie możecie mnie poprawić. Za moment koniec tego spotkania, więc oczekujemy na ostatni gwizdek w tym meczu, chociaż oj, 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 kontuzja N'Zogbi, a ten stanąłby oko w oko z francuskim bramkarzem. No ale cóż, wygrywamy. Kontuzja, miejmy nadzieję, że nie będzie dwumeczowa pauza francuskiego ofensywnego pomocnika, ale w efekcie końcowym zdobywamy trzy punkty, które nam się w tym meczu jak najbardziej należały. I kolejny odcinek Drogi do Chwały to kolejne zwycięstwa, e, oprócz oczywiście e, ubiegłej porażki z e, moim rywalem. No ale troszeczkę pograłem sobie w FIFA, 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 FIFA piętnaście. No i jak widzicie, już troszeczkę lepiej wygląda moja gra. cztery tysiące pięćset monet niemalże wędruje na nasze konto, a więc będziemy mogli powoli budować skład hiszpański. To tyle w tym odcinku. Jeżeli kogoś mi polecacie i oczywiście nie jest drogim on zawodnikiem, no to napiszcie w komentarzu. Czekam również na wasze opinie odnośnie tego, jaka tę serię wam się ogląda, kogo z obecnych zawodników w moim zespole najbardziej cenicie. No i jeszcze raz dzięki za wszystkie komentarze, łapki w górę, to strasznie motywuje, a jeżeli zostawicie ich dużo, no to nowy odcinek pojawi się już niedługo. Tyle ode mnie, jeszcze raz wielkie dzięki i cześć!